Słuchajcie, to co Wam teraz powiem, jest czymś niesamowitym, po prostu niesamowitym. Nawet siebie nie widzę teraz w ekranie, ale mam to gdzieś. Słuchajcie, nie wiem, czy każdy to zrozumie, ale jeżeli to zrozumiesz, to będziesz w stanie odmienić swoje życie. Słuchaj, wyobraź sobie, że jest pudełko. I ty jesteś właśnie w tym pudełku. Ty jesteś w tym pudełku, zamknięty w tym pudełku do momentu, aż zmienisz połączenia neuronowe w swoim mózgu, czyli swoje zachowania. Zobaczcie na to, ile jest ludzi, którzy przykładowo są chorzy. I co ci ludzie robią? Działają na autopilocie. Zdrowo się odżywiają, ćwiczą, jedzą tabletki, jedzą suplementy i działają na autopilocie. Ciągle robią to samo. I jaki jest tego efekt? Są dalej chorzy, tak? Dlaczego? Ponieważ nie zmieniają połączeń neuronowych w swoim mózgu, czyli nie robią nic innego, nie zmieniają swojego zachowania. Po prostu robią ciągle to samo, nic nie zmieniając. Więc kręcą się jak taki chomik w tym kółku, w klatce, czyli w swoim pudełku. I teraz tak, w momencie, gdy zmienisz swoje zachowania, zmienisz myślenie, zmienisz połączenia neuronowe w głowie, co pozwoli wytworzyć coś nowego, że ty wyjdziesz z tego swojego pudełka, rozumiesz? Nie wiem, czy to zrozumiecie, bo to jest trochę, no już trochę wyższy poziom świadomości, ale po prostu nawet się tak mówi, że bez zmiany zachowania nie zmienisz nic w swoim życiu. Nie możesz oczekiwać innych rezultatów, jeżeli czegoś nie zmienisz w życiu. A raczej nie zmienisz swojego zachowania. I właśnie tak jest w tym przypadku. Jeżeli chcesz zmienić swoją rzeczywistość, chcesz zmienić swoje życie, musisz zmienić myślenie. Wtedy wytworzysz inne połączenia neuronowe, co pozwoli ci na wytworzenie nowej rzeczywistości. <laughs> To tak w skrócie. Ale to jest po prostu niesamowite. Teraz tak mi to przyszło do głowy i postanowiłam, że się tym podzielę.
Bo wiecie, jak to jest? Nigdy nie jesteśmy w stanie zobaczyć czegoś, co nie istnieje w nas neuronalnie. Czyli jeżeli my nie myślimy w jakiś sposób, nie mamy jakichś myśli, my nie jesteśmy w stanie tego zobaczyć, nie jesteśmy w stanie tego stworzyć w naszym życiu. Ja Wam podam tutaj bardzo prosty przykład na sobie. <laughs> Ja to się śmieję, że ja jestem testerką życia, naprawdę. Bo ja, no wszystko to, co Wam tutaj mówię, ja testuję na sobie. Nie jest tak, że ja sobie wysysam to z palców. Nie. Słuchajcie, taki przykład. Zobaczcie, ja wcześniej skupiałam się bardzo na tym, że ja mam trądzik. Ja cały czas tutaj na Instagramie trąbiłam o tym, mówiłam o tym, pokazywałam Wam sposoby na pozbycie się trądziku, prawda? Tak było, <laughs> tak było. Ale wiecie co? Ja zdałam sobie sprawę z tego, że ja faktycznie pielęgnuję cały czas tą swoją skórę od zewnątrz. Cały czas poświęcam uwagę temu, że ja mam niedoskonałości. I tak naprawdę to prowadziło do tego, że te niedoskonałości cały czas wzrastały, cały czas rosły. Był moment, że skóra była piękna, ładna, a potem znowu to wszystko wracało. I ja zaczęłam się zastanawiać, dlaczego tak jest. To nie jest możliwe, że inne dziewczyny mają piękne skóry. Ja, korzystając tylko z produktów, urządzeń, miałam takie skoki. Raz ta skóra była piękna, a potem zaraz znowu to wszystko wracało. I ja zaczęłam się zastanawiać, dlaczego tak jest. I dlaczego tak jest? To nie jest możliwe, że inne dziewczyny mają piękne skóry. Ja, korzystając tylko z produktów, urządzeń, miałam takie skoki. Raz ta skóra była piękna, a potem zaraz znowu to wszystko wracało. I ja zaczęłam się zastanawiać, dlaczego tak jest. I później, w momencie, gdy ja się tak zatrzymałam, myślałam, że ktoś idzie, że ja się tak zatrzymałam i zaczęłam po prostu, no życie mnie zmusiło do tego, że ja się po prostu zatrzymałam. I wtedy zaczęła się taka we mnie lekka zmiana i zaczęłam bardziej to wszystko, nad tym wszystkim się zastanawiać, rozmyślać. I właśnie wtedy zrozumiałam, z biegiem czasu zrozumiałam, że ja cały czas poświęcałam też uwagę na to. No po pierwsze trzeba było napełnić się miłością, to była długa praca nad sobą, to nie przyszło z dnia na dzień, od razu mówię, ale Doszłam do wniosku, że po prostu ja poświęcałam cały czas uwagę tym niedoskonałościom i one cały czas powracały, cały czas. Już tutaj jeszcze inna kwestia to jest poczucie bezpieczeństwa i takie inne mentalne rzeczy, ale generalnie wiecie, co ja zrobiłam? Ja stworzyłam nowe połączenia neuronowe w moim mózgu. Ja, budząc się rano, ja myślałam, że ja mam piękną skórę. Ja cały czas to robię, bo ja cały czas jestem w procesie. Ja myślałam cały czas, że ja mam piękną skórę, mam gładką skórę, zero niedoskonałości, że po prostu wyglądam pięknie. I przestałam kupować produkty na niedoskonałości. U mnie w łazience nie ma produktów na trądzik, nie ma. I ja tak sobie żyłam z dnia na dzień, z dnia na dzień, później zaczęłam z dnia na dzień, z dnia na dzień, później zaczęłam pracować nad swoją alergią. I tak naprawdę teraz ja <laughs> przez te kilka dni jadłam takie rzeczy, że ja powinnam mieć totalny wysyp na twarzy, a ja nic na niej nie mam. Nic, bo ja zmieniłam myślenie. Ja zmieniłam po prostu moje połączenia neuronowe na takie, że ja w swojej rzeczywistości mam piękną skórę, zero niedoskonałości, nawet o nich nie myślałam, nawet nie wypowiadam tego słowa takiego jak trądzik i niedoskonałości, pryszcze, one u mnie nie istnieją. I teraz chodzę sobie bez makijażu, po prostu. Teraz jestem też bez makijażu, gdzie wcześniej ja bym nie wyszła, gdy wcześniej bym maskowała wszystko. A teraz mam gdzieniegdzie, ale to nic. Ja wiem, że ja jestem w procesie i to, co po prostu ja dokonałam teraz, to jest dla mnie niesamowite. Ja wcześniej mogłam sobie pomarzyć tylko o takiej skórze. Ja w tym momencie usunęłam wszelkie produkty dotyczące trądziku, niedoskonałości. Ja tylko pielęgnuję swoją skórę. Ja sobie mówię, że moja skóra ma piękny glow. Kupiłam sobie wspaniały krem na glow na twarzy i po prostu pielęgnuję te moje glow na buźce i nic więcej. Oczywiście oczyszczam, bo ja te urządzenia, które wcześniej Wam polecałam, ja je używam. Nie powiem, że nie, bo ja je używam. One są moją tutaj jedną z rzeczy do pielęgnacji skóry, to od zewnątrz, ale mentalnie ja mam piękną skórę, a wcześniej ja się zawsze koncentrowałam na tym, że ja mam niedoskonałości, że zawsze miałam niedoskonałości i gdzie moja uwaga była? Moja uwaga była na tym, że ja mam niedoskonałości i one ciągle wracały, bo skoro ja tak mówię, to wszechświat mi to dawał, tak? Bo nie może być tak? Bo nie może być inaczej. A teraz ja mówię, że ja mam piękną skórę i naprawdę ona wygląda coraz lepiej. Także to jest taki przykład.